Dzisiejsze podpisanie umowy pomiędzy Archidiecezją Krakowską, miastem Kraków i województwem nie zmienia nic. To znaczy formalizuje jedynie dotychczasową współpracę, jak zgodnie zadeklarowali wszyscy sygnatariusze. Ta praca trwa od samego początku, odbywają się już robocze spotkania, bardzo intensywnie zaawansowane. Natomiast dzisiaj formalizujemy tę współpracę. Mam nadzieję, że nabierze jeszcze większej dynamiki.
List intencyjny składa się z dwóch zasadniczych części, z preambuły oraz sześciu artykułów, które określają treść porozumienia. Preambuła wskazuje zasadniczo na charakter wydarzenia. Jest to wydarzenie o charakterze religijnym, które jednak ma bardzo mocny wydźwięk społeczny i może stać się okazją do promocji Krakowa, Małopolski i w ogóle całej Polski.
Bardzo jesteśmy wdzięczni, że i województwo, i miasto otworzyło się na tę współpracę, zachowując własne kompetencje. Współpraca, ale poszczególne instytucje zachowują własną autonomię i własne kompetencje.
Myślę, że to jest oczywiste, że dla gospodarza regionu i miasta zaangażowanie się w taki projekt, dobre przygotowanie Krakowa i Małopolski jest ogromnym wyzwaniem, bo poza ogromnymi przeżyciami duchowymi też chcielibyśmy pokazać Kraków i Małopolskę jako region nowoczesny, dynamicznie się rozwijający.
Wydarzenia Światowych Dni Młodzieży będą generalnie odbywały się w Krakowie, z wyjątkiem tego fragmentu, który w Brzegach będzie. Więc Kraków będzie tym miastem, w którym te kilka milionów młodzieży będzie funkcjonowało. Do tego się musimy przygotować w sposób naprawdę porządny i naprawdę należyty.
Bo oprócz tego, że papież jest głową Kościoła, jest równocześnie głową państwa watykańskiego, także są zobowiązania międzynarodowe również, aby rząd zabezpieczył pobyt papieża, także i zabezpieczył pobyt młodzieży z całego świata. Także tu my się staramy, ale mamy również wsparcie od rządu centralnego, od pani premier i od ministrów resortu, które są tym zainteresowane.
Pan prezydent profesor Majchrowski zasygnalizował, że będą to prawdopodobnie Brzegi, ale ciągle poruszamy się jeszcze w sferze przypuszczeń. Dopiero będziemy mogli na 100% powiedzieć w chwili, gdy ustaną wszelkie przeszkody, które tam występują, bo to nie jest teren idealny. Jest dobry teren pod względem obszaru, natomiast występują pewne przeszkody, które musimy zlikwidować. One muszą tam ustąpić i dopiero po wszelkich analizach terenu, ekspertyzach i po usunięciu tych przeszkód będziemy mogli z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że to będzie ten teren na pograniczu gminy Kraków i gminy Wieliczka. Co nie znaczy, że Światowe Dni Młodych wyprowadzamy poza Kraków. Kraków jest gospodarzem spotkania. Natomiast ten teren ze względu na duży obszar byłby optymalny dla zgromadzenia tak licznego, jak będzie miało miejsce w 2016 roku.